Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem będzie on dotyczył imiesłowów przysłówkowych. Ostatnio były imiesłowy przymiotnikowe, więc dzisiaj czas na przysłówkowe. Co my mamy z nimi zrobić? Spójrzcie na zdanie, które się tutaj pojawia. Szedł do szkoły, ciesząc się na spotkanie z przyjaciółmi. Na czerwono zostało wyróżnione słowo ciesząc. Dlaczego? Bo to jest właśnie nasz imiesłów. I teraz spójrzcie. Szedł do szkoły jak? Jak szedł? Ciesząc się. Czyli imiesłów będzie nam odpowiadał na pytanie jak. Będzie pochodził od czasownika, tak? W tym wypadku cieszyć. I ma charakterystyczną końcówkę. Będzie to końcówka ąc. Nie jestem zwolennikiem tego, żeby zapamiętywać końcówki, jeżeli chodzi o różnego rodzaju formy gramatyczne, bo to się często myli, ale słuchajcie, akurat w przypadku imiesłowów przysłówkowych warto te końcówki zapamiętać, bo są trzy i bardzo łatwo je rozpoznać. Więc mamy końcówkę ąc i za chwilę dwie kolejne. Ale spróbujmy podsumować jakby tutaj ten kawałek. Zobaczcie, imiesłów przysłówkowy pochodzi od czasownika, odpowiada na pytania przysłówka, nieosobowa forma czasownika. Ważne, z wykrzyknikiem i kotem, żeby łatwiej było zapamiętać, tak? Koty budzą sympatię, więc łatwiej będzie nam to zapamiętać. I teraz spójrzcie. Mam podział imiesłowów na dwa rodzaje. Imiesłów przysłówkowy współczesny, imiesłów przysłówkowy uprzedni. Ten współczesny będzie miał właśnie charakterystyczną końcówkę o. Idąc do szkoły, myślał o sprawdzianie. Tutaj mam mój imiesłów, czyli idąc. Tak? I zwróćcie uwagę na to, że on idzie i myśli. Dwie czynności dzieją się równocześnie, współcześnie. Tak można sobie to zapamiętać. Dlatego ten współczesny będzie mówił o dwóch czynnościach, które dzieją się równocześnie. On idzie i myśli. Nie każdy to potrafi, ale ten podmiot akurat to umie. Też musi być jeden podmiot w całym zdaniu, czyli jeden wykonawca czynności. Nie mogę zmieniać sobie tych podmiotów, bo to będzie błędem. Czyli idzie i myśli. Tak? I bardzo ważna rzecz, spójrzcie tutaj, mam przecinek, czyli ten imiesłów, gdy pojawia się w zdaniu, musi być wydzielony przecinkiem. To jest bardzo ważne, bo o tym zapominacie, gdy piszecie często wypracowania i używacie tych imiesłowów, świadomie lub nie. Dalej mamy drugie zdanie. Doszedłszy do szkoły, przypomniał sobie o sprawdzianie. I teraz zwróćcie uwagę na tę formę. Doszedłszy. Od razu widać, że coś tutaj jest nie tak. Czyli ten doszedłszy, no, rzuca nam się w oczy i można by powiedzieć, że rzuca nam się w uszy, bo tej formy raczej nie używamy w mowie takiej codziennej, ale w piśmie już się pojawia. Ten imiesłów, czyli imiesłów uprzedni, będzie miał dwie charakterystyczne końcówki, łszy, wszy. One są na tyle charakterystyczne, że łatwo go rozpoznać I bardzo ważna sprawa, w przypadku uprzedniego, zobaczcie, jedna czynność następuje po drugiej, czyli doszedł do tej szkoły i wtedy przypomniał sobie o sprawdzianie. To jest tutaj istotne, tak? Najpierw doszedł, później sobie przypomniał. Dla podsumowania, przysłówkowy współczesny. Dwie czynności dzieją się równocześnie, imiesłów przysłówkowy uprzedni, jedna czynność następuje po drugiej. Bardzo ważne i bardzo ważne są przecinki. Zobaczmy, jak to wygląda w konkretnych ćwiczeniach. Wracając z kina, byli zadowoleni. Mój imiesłów, wracając, mam końcówkę ąc, imiesłów przysłówkowy współczesny. Wracają, są zadowoleni. Dwie czynności dzieją się równocześnie, ta sama osoba i wspaniały przecinek wydzielający, tak, te dwie części. Zrobiwszy zadanie domowe, zjadł obiad, czyli zrobiwszy, dziwaczna końcówka, którą łatwo rozpoznać i uwaga, zrobił i zjadł, wydzielone przecinkiem. Umywszy buzię, poszedł do kuchni, czyli najpierw tę buzię musiał umyć, a później sobie poszedł. Dlatego mam dziwną końcówkę przy, imiesłów przysłówkowy uprzedni i jedna czynność następuje po drugiej. Dziękując mamie, dał jej kwiaty, czyli zobaczcie, dziękuję i daję. Robi dwie czynności równocześnie. O to chodzi, tak? Dziękuję i daję. Imiesłów przysłówkowy współczesny. Co trzeba wiedzieć o tych imiesłowach? Sprawa jest prosta, tak? O tych przysłówkowych. Trzy końcówki. Ąs, imiesłów przysłówkowy współczesny. Przyłszy, imiesłów przysłówkowy uprzedni. Współczesny. Dwie czynności równocześnie, ten sam podmiot. Uprzedni, jedna czynność następuje po drugiej, ten sam podmiot. Prosta sprawa, na pewno sobie świetnie z tym poradzicie. Więc życzę Wam powodzenia.